Zapraszam Państwa do wysłuchania książek w wersji czytanej, w tym jednej własnego autorstwa. Rewolucja Francuska wobec religii. Święty Józef Sebastian Pelczar, profesor Uniwersytetu Jagiellońskiego, kanonik kapituły katedralnej krakowskiej i tak dalej. Kraków, nakładem autora, 1890 rok. Odczyt miany 23 lutego 1890 roku na dochód Towarzystwa Wzajemnej Pomocy Uczniów Uniwersytetu Jagiellońskiego, powiększony dopiskami. Przygotowałem w całości wersję z 1890 roku. Później trafiłem na jej aktualizację autoryzowaną w 1922 roku, już nie w Krakowie, ale w Przemyślu. Przedmowa z późniejszego wydania. W niniejszym tekście używał będę wymowy dużo starszej niż czas powstania czytanego tutaj tekstu. Będzie to wymowa mająca w pewnym stopniu odzwierciedlić mowę Polaków, powiedzmy z przełomu doby staropolskiej i średniopolskiej, to jest z początku renesansu. Przejdźmy do tekstu. Przedmowa. Odczyt wypowiedziany w roku 1890 w Krakowie na dochód Towarzystwa Wzajemnej Pomocy Uczniów Uniwersytetu Jagiellońskiego, a teraz znacznie rozszerzony. Ogłaszam ponownie drukiem, chcąc na losach Francji wykazać, do czego prowadzi zaciekła nienawiść do Kościoła katolickiego, a zarazem ostrzec naród polski, aby nie poszedł śladami rewolucji francuskiej, która wprawdzie niejedno złe usunęła, ale z drugiej strony pod hasłem wolności, braterstwa i publicznego dobra skrampowała wolność religijną i polityczną. Że rewolucja uprawniła bezbożność, pomnożyła zbrodnie i wytoczyła strumień krwi bratniej. Ostrzeżenie to jest potrzebne, bo w społeczeństwie polskim nie brak takich, którzy przyszłość niepodległego narodu i państwa widzą w porzuceniu zasad religii katolickiej i obaleniu porządku na tych zasadach opartego, albo przynajmniej na skrampowaniu wolności Kościoła i zagrabieniu jego mienia, by go pozbawić wszelkiego wpływu na sprawy polityczne i społeczne, a losy narodu oddać w ręce zwolenników socjalizmu i radykalizmu, czy nawet rosyjskiego bolszewizmu. Że obowiązkiem prawych katolików i patriotów jest stawić tamę tym dążnościom i bronić energicznie, a roztropnie i wytrwale zasad katolickich jako podwalin, na których jedynie silna budowa polityczna i społeczna wznieść się może, nie potrzeba dowodzić. Historia jest tutaj najlepszą mistrzynią.
Jestem daleki od uroszczenia, by tę rozprawę uważać za wyczerpującą. To atoli powiedzieć mogę, że fakta w niej wymienione stwierdziła krytyka historyczna. Przemyśl. 29 września 1922 roku. Biskup Józef Sebastian Pelczar. Treść. Przyczyny dalszej bliższe rewolucji. Zwołanie i otwarcie stanów generalnych, stronnictwa polityczne i kluby, deklaracja praw człowieka, zniesienie przywilejów i dziesięcin, skasowanie ślubów zakonnych, cywilna konstytucja kleru, składanie przysięgi konstytucyjnej przez biskupów i księży w zgromadzeniu i w kraju, prześladowanie duchownych nieprzysięgłych, potępienie cywilnej konstytucji kleru przez papieża Piusa VI, demonstracje motłochu przeciw papieżowi i zabór posiadłości Stolicy Świętej, uchwała Zgromadzenia Ustawodawczego z 29 listopada 1791 roku przeciw księżom nieprzysięgłym, deportacja tychże, rozruchy wrześniowe w 1792, konwencja, skazanie i stracenie Ludwika XVI, panowanie terroru, apostazja niektórych biskupów i księży, era republikańska, kult rozumu jako jedynego bóstwa Francji, wystąpienie Robespierre'a jako arcykapłana nowej religii, prawo z 21 lutego i 25 października 1795 roku, prześladowanie duchowieństwa zarządów dyrektoriatu, religia teofilantropów, uwięzienie i śmierć Piusa VI, wystąpienie Napoleona Bonaparte i zawarcie konkordatu i na końcu ocena rewolucji. Rewolucja francuska wobec religii. Ksiądz dr Józef Pelczar. Rewolucję francuską można słusznie zaliczyć do najważniejszych zdarzeń dziejowych, bo nie tylko zmieniła radykalnie postać Francji, ale rzuciła w świat posiew nowych idei, a tym samym stała się początkiem nowej epoki, rewolucyjną zwanej. Ktokolwiek bada genezę i przebieg tego zdarzenia, temu mimowolnie nasuwa się pytanie, skąd to się wzięło?
że naród na wskroś katolicki, który w wieku XVI siłą wiary i oranża pokonał reformację, który w wieku XVII podziwiał wielkiego apostoła miłosierdzia świętego Wincentego a Paulo i przysłuchiwał się z zachwytem natchnionym słowom takiego Bossueta lub Fenelona, który jeszcze w wieku XVIII patrzył ze zbudowaniem na heroiczne cnoty córki królewskiej w habicie karmelitańskim. Była nią Ludwika, córka Ludwika XV i Maryi Leszczyńskiej. Karmelitanka, zmarła 23 grudnia 1787 roku. Że ten naród, mający chlubny przydomek najstarszej córki Kościoła, przy końcu XVIII wieku odnowił czasy Nerona i nie tylko nurzał się we łzach i krwi duchowieństwa, ale na gruzach religii katolickiej proklamował kult wolności i rozumu jako jedyną swoją religię. Na to pytanie radzibyśmy odpowiedzieć, a zarazem wyłuszczyć, jakie to stanowisko zajęła rewolucja wobec religii. Przede wszystkim zaznaczamy, że zjawisko takiej miary nie mogło być skutkiem chwilowego wybuchu namiętności, ale musiało mieć swe źródło w upadku wiary u pewnej części społeczeństwa francuskiego. A historia świadczy, że rzeczywiście tak było. Już na początku wieku XVIII słyszał Fenelon głuchy szmer niedowiarstwa, będący echem deizmu angielskiego. Prądy te wystąpiły mocniej, kiedy po śmierci Ludwika XIV ujął ster rządów bezbożny i rozpustny rejent, książę Filip Orleański. Za Ludwika XV powstaje nawet Związek Duchów Mocnych albo Filozofów, mający za hasło Écrasons l'infâme, za cel obalenie chrystianizmu i przekształcenie Francji tak pod względem religijnym, jak politycznym i społecznym. Przewódca tego spisku, Voltaire, arcymistrz w sarkazmie i sofizmacie, szydzi z tajemnic wiary, osłabia cześć dla władzy, podkopuje zasady moralności. Dalej jeszcze posuwa się Diderot, bo zuchwale twierdzi, że nie będzie dobra na świecie, dopóki ostatniego króla nie powieszą na wnętrznościach ostatniego księdza.
Pokrewni mu duchem La Mettrie, Lamarck, Helvetius, D'Holbach, Lagrange propagują ateizm pod szatą grubego materializmu. Z drugiej strony Rousseau rzuca rękawicę objawieniu, powadze cywilizacji, a zachwala stan natury, wszechwładztwo ludu i równy podział dóbr, bo wszakże według niego plon ziemi należy do wszystkich, a ziemia do nikogo. Podobne zasady głoszą Raynal, Mably, no i inni. Ci to sofiści słuchani jakby rocznie, oklaskiwani jakoby zbawcy ludzkości, stali się mistrzami niedowiarstwa i moralnymi twórcami rewolucji. Pomagały im zaś w tej robocie trzy czynniki: bichowanie na wpół pogańskie po kolegiach, zepsucie obyczajów i działanie tajnych towarzystw. Bichowaniem publicznym kierowało aż do rewolucji duchowieństwo. Lecz w tym zbłądziło, że od czasów humanizmu zbyt wielki wpływ przyznano literaturze klasycznej, wskutek czego młodzież w kolegiach zaznajamiała się prawie lepiej z bogami Olimpu niż z tajemnicami wiary. A zamiast szukać swoich ideałów w świecie chrześcijańskim, przejmowała się przesadną czcią dla bohaterów starożytności i niezmiernym uwielbieniem dla instytucji republikańskich. Na świadków możemy powołać nie tylko koryfeuszów rewolucji, mających imiona Likurga, Brutusa, Katona i tym podobne ciągle na ustach, ale samego Napoleona, który w pamiętnikach swoich gorzko się żali, że niedorzeczne baśnie pogańskie jeszcze w latach szkolnych zachwiały w nim wiarę. Gorszym czynnikiem było zepsucie obyczajów, bo wszakże wiadomo, że ze zgnilizny moralnej wyrasta najbujniej chwast niedowiarstwa. Za rozwiązłymi rządcami takimi jak Filipem Orleańskim i Ludwikiem XV poszedł dwór, za dworem arystokracja, za arystokracją znaczna część szlachty i mieszczaństwa. Co gorsza, nawet pewną cząstkę duchowieństwa zaraziła ta gangrena. Nie dziw też, że wśród takiego społeczeństwa towarzystwa tajne znalazły bogaty polów. Masonia, płód ziemi angielskiej z roku 1717, już w roku 1721 przekroczyła kanał La Manche i tak prędko rozkrzewiła się we Francji, że około roku 1781 miała swe loże w 282 miastach i liczyła tam przeszło milion adeptów. Należeli do nich nie tylko tak zwani filozofowie, ale także książęta krwi.
kobiety wysokiego rodu i niektórzy duchowni. Obok wolnomularstwa szerzył się iluminatyzm Saint-Martina i masoński zakon du Temple, czyli templariuszów. Jeden z tychże, znany hrabia Mirabeau, przeprowadził na zjeździe w Wilhelmsbad w 1781 roku połączenie się masonerii francuskiej z niemieckim iluminatyzmem Weishaupta. Na drugim zaś kongresie, odbytym w Paryżu w 1785 roku, postanowiono wywołać rewolucję, której przygotowaniem miał się zająć osobny klub, tak zwana Loge de Propagande. Że istotnie z lóż wyszło hasło do ogólnego przewrotu, świadczą nie tylko historycy rewolucji, ale sami jej przywódcy, którzy prawie bez wyjątku byli wolnomularzami wysokich stopni. Masonia, jako nieprzejednana przeciwniczka chrystianizmu, wsparła potężnie propagandę niedowiarstwa, które też na kształt skira wdarło się w serce społeczeństwa i nie tylko zakaziło warstwy wyższe, ale nawet część mieszczaństwa i ludu. Duchowieństwo nie mogło stawić tamy antyreligijnym prądom, bo część wyższego kleru hołdowała również wolterianizmowi, a część niższego nachylała się do jansenizmu, to jest do tej doktryny heretyckiej, która chciała zamienić po swojemu naukę Kościoła o lasce, a pod pozorem zreformowania karności wprowadzała przesadny rigoryzm i zuchwały opór przeciw Stolicy Świętej. Do obozu jansenistów albo nawet pseudofilozofów należeli również ci, co mieli strzec moralności publicznej, to jest członkowie sądów, czyli parlamentów. Ich też głównym dziełem była kasata jezuitów we Francji. Oto są przyczyny przewrotu religijnego, za którym musiał pójść przewrót polityczny i społeczny. Zwłaszcza gdy do czynników wymienionych przybyli inne, jak rozpasanie i szalony zbytek dworu, nadużycia klas uprzywilejowanych, zazdrość trawiąca warstwy średnie i niższe, zła gospodarka finansowa, niesprawiedliwy rozkład ciężarów publicznych i okropna nędza, grasująca zarówno po wsiach, jak i po miastach. Chcąc zaradzić tym biedom, zwołał dobroduszny, ale zbyt słaby Ludwik XVI trzy stany na naradę. I piękną była to chwila, kiedy 4 maja 1789 roku kilkuset przedstawicieli narodu kroczyło w uroczystej procesji do kościoła świętego Ludwika w Wersalu, a za nimi arcybiskup paryski de Juigné, otoczony całym dworem, niósł Najświętszy Sakrament.
Ogromna ich większość pragnęła zaprowadzenia koniecznych reform, ale była całą duszą za utrzymaniem monarchii, za nietykalnością religii katolickiej jako religii stanu. Tego też żądały ich cahiers, czyli mandaty. Odrodzenie narodu byłoby się zatem dokonało bez strasznej zawieruchy, co ruinami zasypała Francję, gdyby w jej łonie nie były nurtowali żywioły rozkładowe. Mianowicie w samym Zgromadzeniu Narodowym utworzyło się stronnictwo radykalne, nie tyle silne liczbą, ile zuchwalstwem. Należeli do niego już to adwokaci, legiści stanu średniego, już niektórzy deputowani dwóch innych stanów, przejęci na wskroś ideami Woltera i Rousseau, a stąd marzący o całkowitej przemianie społeczeństwa. Poza zgromadzeniem, ogniskiem dążności rewolucyjnych była gmina paryska. Przede wszystkim zaś dwa kluby, Jakobinów i Kordelierów, na kształt których powstało wnet 600 filii po innych miastach. W tych to kuźniach wyrabiano broń przeciw religii monarchii. Tam też hersztowie rewolucji jak Danton, Robespierre, Marat, Desmoulins szykowali do boju swe kohorty pretoriańskie złożone z tygrysów i hien, to jest krwiożerczych bandytów i rozpasanych meger. Jakoż na hasło stamtąd idące zaraz, w roku 1789, nie tylko sama stolica, ale cała prawie Francja stała się widownią mordu i pożogi. A sceny owej strasznej żakerii powielokroć się odnowili. Tymczasem zgromadzenie radziło nad projektem konstytucji i nad deklaracją praw człowieka. Jakby 18 wieków chrystianizmu, który te prawa promulgował, byli jakąś tabula rasa. Ideologowie ze szkoły sofisty genewskiego zatwierdzili pompatycznie 28 sierpnia 1789 roku równouprawnienie wszystkich ludzi, zasadę wszechwładztwa ludowego, wolność wyznań i prasy, upoważnienie oporu przeciw uciskowi i pojęcie prawa jako wypływu powszechnej woli ludu. Ale nie wspomnieli ani słowa o obowiązkach człowieka względem Boga i społeczeństwa. Owszem, odjęli wszelaką moc ślubom religijnym i jakimkolwiek zobowiązaniom konstytucji przeciwnym, czem dostatecznie zaznaczyli, że ostatecznym celem rewolucji jest wyrugowanie ducha chrześcijańskiego i apoteoza człowieka.
Płodniejszym w owoce było posiedzenie odbyte 4 sierpnia 1789 roku, gdzie to szlachta duchem patriotyzmu i poczuciem sprawiedliwości przejęta zrzekła się praw senioralnych pozostałych z czasów feudalizmu, jako też wszystkich przywilejów. Po czym uchwalono równy podział podatków i przypuszczenie wszystkich obywateli do urzędów cywilnych i wojskowych. Duchowieństwo nie dało się wyprzedzić w ofiarności. 10 sierpnia oświadczyło usty arcybiskupa paryskiego, że nie chce nadal pobierać dziesięcin, byleby potrzeby kościołów w inny sposób zaspokajano. Ale Zgromadzenie Narodowe w dniu następnym zniosło dziesięciny bez żadnego wynagrodzenia. A kiedy jeden z deputowanych duchownych zawolał z boleścią: więc na to wezwaliście nas tutaj imieniem Boga pokoju, aby nas zarżnąć. Odpowiedziano mu śmiechem szyderczym, śmiechem szyderczym, śmiechem szyderczym. Niebawem postanowiono zabrać na rzecz skarbu dobra kościelne. Daremnie duchowieństwo ofiarowało tytułem zasiłku najprzód 30, następnie 400 milionów. Daremnie cny arcybiskup paryski chciał oddać zbyteczne naczynia kościelne dla złagodzenia powszechnej nędzy. Daremnie sam Sieyès wolał z oburzeniem: chcecie być wolnymi, a nie umiecie być sprawiedliwymi. Zgromadzenie Narodowe uznało, na wniosek Talleyranda i Mirabeau, wszystkie dobra kościelne za własność narodową 2 listopada 1789, a dokonawszy częściowej sprzedaży, zabezpieczyło na tym dochodzie 400 milionów asygnat, czyli monety papierowej puszczonej w obieg. Wprawdzie przyjęto zarazem ciężar utrzymania kościołów i ubogich, jako też płacenia pensji proboszczom, ale od tego obowiązku uwolniono się gilotyną i deportacją. Zdarcie szat z kościoła nie było jednak największym złem. I słusznie powiedział wówczas deputowany Montlosier: jeżeli odbierzecie biskupom krzyż złoty, poszukają sobie drewnianego, a ten to krzyż zbawił świat. Szkodliwszymi nierównie były zamachy na instytucje i sam organizm Kościoła. W lutym roku 1790 skasowalo Zgromadzenie Narodowe śluby zakonne i rozwiązało wszystkie zakony i kongregacje, mimo to, że wielka ich część zajmowała się bezpłatnym wychowaniem lub posługą w szpitalach. Zakonnicom wolno było jeszcze mieszkać razem do pewnego czasu. Natomiast zakonnikom wzbroniono nawet noszenia habitu we wrześniu 1790.
I zredukowano lichutką pensję. Wielu z nich poszło później do więzień lub na rusztowanie. Ale znaleźli się i tacy, co ohydną apostazją i potwornym okrucieństwem stan swój splamili. W lipcu 1790 roku pokuszono się o coś więcej, bo zdemokratyzowanie kościoła we Francji na modłę kalwińską, a do tego miała posłużyć cywilna konstytucja kleru, uchwalona przeważnie na wniosek jansenistów, Trailarda i Camusa. Oto jej treść. Diecezji ma być tyle, ile departamentów, to jest 83. Wskutek czego 8 arcybiskup zdwi zgromadzenie departamentu, a więc także protestanci i Żydzi. Potwierdza ich metropolita, ewentualnie najstarszy biskup prowincji. Biskup elekt ma pierw złożyć przysięgę, że wyznaje religię katolicką. Bez odniesienia się do stolicy apostolskiej, jedynie na dowód jedności wierze, należy uwiadomić papieża o wyborze. Każdy kościół katedralny jest zarazem parafialnym, a biskup jest zarazem proboszczem. Przyboczną jego radę tworzą wikariusze katedralni, tudzież dyrektor seminarium i dwaj jego pomocnicy, wikare dyrektor. Natomiast wszystkie godności, kanonikaty, beneficja proste i kościoły nieparafialne znoszą się. Nowo wybrany biskup musi się poddać egzaminowi przed komisją świecką i ma wobec władzy municypialnej kleru i ludu złożyć przysięgę, że będzie gorliwie czuwać nad dobrem wiernych, że będzie posłusznym narodowi, prawu, królowi, że będzie całą siłą popierał obecną konstytucję kleru. Proboszczów wybierają gminy. Biskup zaś daje im instytucję, lecz egzaminu od nich żądać nie może. Wystarczy oświadczenie kandydata, poparte przysięgą, że jest katolikiem. Wikariuszów katedralnych mianuje sam biskup, parafialnych każdy proboszcz dla siebie. Tak biskup jak proboszcz potrzebuje pozwolenia władzy świeckiej, ilekroć chce się oddalić od swego kościoła na dłużej niż na 14 dni. Jak widoczna, cywilna konstytucja kleru obalała hierarchiczny ustrój kościoła we Francji. Odrywała go od ogniska jedności, od Rzymu i tamowała wykonywanie jurysdykcji duchownej, poddając natomiast biskupów i kaplanów nieograniczonej władzy państwa.
Nic też dziwnego, że nie tylko u kleru znalazła stanowczy opór, ale że w wielu miastach, jak w Nîmes, Montauban, Toulouse i tak dalej, wywołała krwawe rozruchy. Pośród katolików utworzyło się Bractwo Wiary Katolickiej na obronę Kościoła. Biskupi zaś wraz z deputowanymi duchownymi założyli protestację i odnieśli się do Stolicy Świętej. Nie upamiętało to Zgromadzenia Narodowego, w którym radykalizm wziął niestety górę. Owszem, po namiętnej mowie hrabiego Mirabeau, który nie taił się z tym, że trzeba zedrzeć z Francji cechę katolicką, décatholiciser la France, uchwalono zażądać od wszystkich biskupów i proboszczów przysięgi na cywilną konstytucję kleru. 27 listopada 1790 roku. Króla zaś zmuszono terroryzmem do nadania jej sankcji 24 sierpnia. Wśród poruszenia izby i wycia motłochu à la lanterne les évêques et les prêtres qui ne feront pas le serment występowali biskupi i duchowni na mównicę, by protestować przeciw pogwałceniu sumienia i odmawiać przysięgi, co też działo się 4 stycznia 1791 roku. Uległo tylko czterech biskupów, znanych już pierw z braku wiary, i 70 księży na 300 prawie deputowanych. Poza zgromadzeniem tylko szósta część kleru złożyła przysięgę, a z tych wielu rewokowano. Natomiast 50 tysięcy księży przeniosło prześladowanie, głód, wygnanie i śmierć nad sprzeniewierzenie się Bogu i Kościołowi. Tak więc za podmuchem wichru rewolucyjnego plewy oddzieliły się od pszenicy i plewy poszły w górę, a pszenicę stratowano nogami. Biskupów i proboszczów wiernych obowiązkowi, czyli tak zwanych insermenty, usunięto natychmiast z posad, by na ich miejsce wynieść księży przysięgłych, czyli konstytucyjnych, assermentés. Lecz lud wierny stał mocno przy dawnych pasterzach, podczas gdy nowym schizmatykom jawno okazywał pogardę. Odtąd każda prawie parafia była areną smutnej rozterki. Tu i ówdzie, zwłaszcza w Wandei, wyrzucono silą intruzów. Za to gdzie indziej Jakobini znieważali prawych kaplanów i chlostali publicznie kobiety chodzące na ich mszę. Święty Józef Sebastian Pelczar. Rewolucja francuska wobec religii.